Witam ponownie. Teraz jesteśmy z sadzoneczkami maliny. Została przywieziona. Że świeżo została chyba ścięta. No i trzeba sadzić, tak? Mamy tutaj ten poemat, tysiąc sześćset tam sztuk. Sadzoneczka kosztuje złotówkę. Będziemy sadzić właśnie te. No spróbujemy, zobaczymy, jak to idzie. Film taki po prostu pokazowy, jak zrobić, instruktażowy nie będzie, ja się na tym nie znam. Będziemy popełniać na pewno dużo błędów przy tej uprawie, którą nie mieliśmy nigdy do czynienia. Malina była od lat planowana i w końcu, w końcu się pojawi. Miejmy nadzieję, że chociaż parę złotych się zwróci plantacja. Ja nie nastawiam się na duże zyski, tak samo jak przy bydle. Przy bydle nie wychodzę nawet na zero. To miejmy nadzieję, że malina wyjdzie nam chociaż na zero. O, to już by było dobrze, jakby nie trzeba do tej plantacji dokładać. No, miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. No, także zobaczymy. Teraz nagramy sadzenie i pewnie na tym filmik skończymy. Co to tam dużo opowiadać, ja się na tym nie znam. Ech, tak. Co pół metra sadzonka, mniej więcej, bo to tam za centymetra wiadomo nie będziemy mierzyć. Tak nam mówili, żeby sadzić tam, gdzie kupowaliśmy. No i tak będziemy sadzić. Możliwe, że nam nawet zabraknie sadzonek. Trudno, dokupimy. No. Co będzie, tak? A tak sadzimy. Tutaj mamy profesjonalne osoby do sadzenia, mam zatrudniono, bo ja niestety zdrowotnie za bardzo niewydolny jestem. Tylko bardziej jestem w rekreacyjnie nagrywam. Taką nową. Żeby nie było, że wcale się nie interesuje działko, to po prostu jestem nagrać. A tu mamy osobę, która się tym zajmuje. Czyli moją mamę. Pozdrów widzów.